Nikogo tu nie widzę. Miles i Ganke coś pomieszali? Hej, jestem na moście, ale nie widzę tych naszych piratów z safari.
O, w mordę. Byliśmy pewni, że to tam. Ach, sorry za tę zmyłkę, stary.
Spoko, znajdziemy ich. Ech, śmieci? No bez jaj. Hmm. Okej. Co to ma?
To insekt.
Pajęczak bez jaj! Jak ten wasz szef z grzywą zdobył taki sprzęt? Prawdziwy łowca zna sztukę kamuflażu. Mogłeś powiedzieć, że nie wiesz!
Ciągnąć go na ziemię. Ruchu! Padnij!
Uziemić go!
Leć!
Jego na ziemię! Ale serio! Dokąd wasz szef zabrał Gargana i Co my tu mamy?
Może dzięki temu znajdę odpowiedzi.
Dobra, ptaszku. Zabierz mnie do gniazda. W fundacji będzie mi brakowało tych pościgów. Ta adrenalina, ten miejski tor przeszkód. Nigdy mi się to nie znudzi. Ale będę prowadził badania. Za sensowne pieniądze. Ora. W końcu się udało. Mam normalny etat. Dobra, wyluzuj, Parker. Później pomarzysz o tych grubych tysiącach z badań. Czas na pościg. No byście mieli ubezpieczenie. Możesz lecieć i tak nie uciekniesz. Nie. Ua! Nie, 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 nie. Niezły kamuflaż. Mogę się przyjrzeć z bliska? Uznam to za odmowę. To już dwie zasłony. Może mój kostium mógłby rozpoznać ich częstotliwość. Nie widzę tu waszego szefa. Gdzie się ukrywa? Chcę z nim porozmawiać o jego zachowaniu.
Nie jesteś godny jego uwagi!
Ale Skorpion już tak? Okej.
Leci!
Wiecie co? Nie mam nic przeciwko Garganowi. Po prostu kilka razy skopałem mu tyłek. Ale zawsze się hamowałeś. Bo go nie zabiłem? No, kiepski ze mnie morderca. Dobra, to gdzie jest wasz szef?
Kolejny robot. Może coś przetestuję. Dobra, zobaczmy. Wybacz, mały. Uwierz, że jest mi teraz równie niezręcznie jak tobie. Powinien tu być... Tak. O, to twój dom? Nie świruj, mały! Puszczaj! No weź! Przecież nie kupiłem nawet biletu! Wyślę te namiary do M J. Może dorwie kartotekę budynku. To dokąd teraz? Hej, M J, dostałaś ode mnie te współrzędne?
Tak, to stara hala targowa. Jej właściciel zmarł, sprzedano ją kilka tygodni... Czekaj. Ten nabywca... To jakaś firma fasadowa, która skupuje nieruchomości w mieście. Wiesz, normalnie całe osiedla. Próbowałam zrobić o niej reportaż, ale trop się urwał. Każdy, z kim rozmawiałam, po prostu znikał.
Idźcie się do czegoś przydać. Niedługo wyruszamy.
Kim oni są?
Nie, zaraz się dowiem.
Powodzenia.
Muszę załatwić tę dwójkę po cichu.
A reszta łowców?
Ich zasłony są gotowe, a łączność nawiązana. Wszystko gra.
To się nazywają łowy.
Muszę odciągnąć jedno z nich.
Słyszałem coś.
No i już. Spokojnie.
Szybko poszło. Masz coś?
Dwie sprawy. Te uzbrojone zbiry nazywają się łowcami. Chyba nie wszyscy są stąd.
Hmm. Międzynarodowi najemnicy?
Tak właśnie myślę. To może być materiał na pierwszą stronę.
Wszystko zapiszę. Dzięki.
O, a skoro mowa o pracy, przyjąłem ofertę Harry'ego.
Doskonale! Musimy to uczcić, jak już skończysz obecne zlecenie.
Jasne. Na razie.
Dwie z zasłon przestały działać. A niedaleko was widziano pająka. Przygotujcie bestię. Tak jest, Kraven. Robi się.
Kraven to ich przywódca?
A ciebie gdzie zwerbował?
Na Alasce łapałem kłusowników w lasach, ale kiedy ich znajdowałem, byłem ostrzejszy niż oczekiwało szefostwo.
Idioci.
Po szóstym incydencie wysłali mnie na, jak to się mówi, przymusowy urlop, więc podpaliłem im siedzibę.
Nieźle.
Później zaszyłem się w domu i czekałem, aż po mnie przyjdą. Ale znalazł mnie Kraven. Spytał, czy chcę polować na prawdziwą.
I to wszyscy. Dobra, co oni tu knuli? No witam. Nagranie z zasłony, w której właśnie byłem. Chyba mają też inne, rozsiane po mieście. Wyślę to Gankiemu. On na pewno je namierzy. Na co poluje Kraven? I dlaczego?
Tak, jest gotowy, niedługo dołączę. Koniecznie daj bestiom złapać zapach. Mają być głodne.
Też jesteś głodna? Sieci są bardzo sycące. I... O, to dla mnie? Nie trzeba było. Wow! Mmm, solidna i elastyczna. Hmm. Ciekawe. Nieźle. Najwyższa pora przetestować nową zabawkę.
Okoliczne bazy są gotowe, zasłony zabezpieczone, pola kamuflujące sprawne. Dobrze. Witole.
Są lepiej wyposażeni niż większość wojsk. Ten Kraven albo jest bogaty, albo ma znajomości. Albo jedno i drugie. No i już.
Choć nie sądziłam, że rośliny tak obchodzą Kravena.
Widziałem, jak dzięki temu, co nosi w sakwach, uchronił jednego łowcę od śmierci. Nie pozwala się ograniczać tak zwanej współczesnej medycynie.
To wiele wyjaśnia.
Jak to?
Żaden człowiek nie ma takiej siły. Nie bez pomocy.
Rozejrzyjmy się.
Takie są efekty skupienia. On myśli tylko o łowach.
Saranoidowi.
Może gdybyś skoncentrowała się na sobie zamiast na innych, też byłabyś taka silna.
Może. Wszystko w porządku?
Powiedz mi, na kogo stawiano pod Wołgogradem?
Nie zasłużył na wspominanie jego imienia. Myślałem, że młodość zapewni mu przewagę. Poza tym mieszkał tam całe życie. Znał wszystkie ścieżki.
To ma sens, ale tak naprawdę wiek go pogrążył. Stracił cierpliwość, ale jego przeciwnik potrafi czekać.
Przerwa. W porządku. Dokąd teraz? Zdaje się, że to jedyna droga. <coughs> Uwaga na przyszłość! Nie zbliżać się do chmur toksyn! Laboratorium? Halucynogeny. Chyba najgorszy z aspektów trucizny skorpiona. Jeśli Kraven nim dysponuje, to... To przecież Tiare Apetahi. Jeden z najrzadszych kwiatów na świecie. Ekstrakt z niego ma silne właściwości lecznicze. Kilka lat temu chciałem go zdobyć, żeby zneutralizować truciznę skorpiona, ale nie było mnie stać na lot na Raja T. Widać, Kraven dał radę. Doktor Farley Stillwell. Jego eksperymenty zapewniły skorpionowi moce. Kraven odrobił pracę domową. Ciocia May była taka dumna z pracy w Feast. Ali to wszystko popsuł. Mam tylko nadzieję, że nie wszystko, czego się dotknął, było skażone. Kraven bada krew Lee. Może próbuje odkryć, skąd pochodzą jego moce. Albo w jaki sposób je zdobyć. Maska wewnętrznego demona. To stary gang Lee. Lepiej, żeby Kraven nie próbował zrobić tego samego z łowcami. Czy oni testowali swoją broń na tym pancerzu? Nawet jednego draśnięcia? Niemal identyczna replika. Pewnie badali jej słabe punkty. Ze Skorpionem nigdy nic nie wiadomo. Chwileczkę. <laughs> Co my tu mamy?
Hej, M J. Mam dla ciebie nowe imię. Kraven. Najwyraźniej jest szefem tych gości i prowadzi tu jakieś łowy.
Kraven łowca. Na co poluje?
Cokolwiek knuje, ma to związek ze Skorpionem i Li. Mogłabyś spróbować czegoś się o nim dowiedzieć i przekazać wszystko Milesowi?
Już się robi. Pilnuj się.
Ile jeszcze ogni musimy rozpalić w mieście?
Tyle, ile trzeba. Kraven mówił, że w jego śnie były wszędzie.
Ale jeśli jego sen ma się sprawdzić, to te wszystkie ognie i tak zapłoną. Nie lepiej zdać się na los?
To ma się wydarzyć na warunkach Kravena, nie losu.
Wyluzuj.
Obawiałam się, że po tak długiej odsiadce Lee mocno podupadnie na duchu. Ale nie. Jest jak zwyczajona żmija.
Wszystko jest w jego teczce. Gargan urodził się łowcą. I stał się nim. Po tym, co przed laty spotkało jego rodziców, nic nie motywuje do działania tak jak...
J'ai entendu un truc. Nie hałasuj.
Widać coś? Ej, pójdź to zbadać!
Przyjęłam. Idę.
Patrol, jak sytuacja? Niech ktoś sprawdzi, co się dzieje.
Ruszam.
Afinal, não era nada. Hej, żyjesz?
Zasługujesz na przerwę.
Nie wstaję. Alarm, łowcy! Uwaga, łowcy! Brakuje kogoś od... Tam! Ktoś z naszych dzieci!
Pomóżcie mi, pająk tu jest!
Patrol, meldunek.
Osłaniam cię.
Łowcy, sprawdźmy to.
Ruszam.
Nie wstawaj. Proszę.
Gdzie ty jesteś? Nikogo na pozycji! Mamy towarzystwo! Uważajcie! Straciliśmy kogoś!
Zniknął. Uważać na się.
Chce ci się spać. Przydałyby mi się odpowiedzi zamiast kolejnych pytań. Wygląda obiecująco. Dobra, Kraven. Czego szukasz? Zaraz. Skorpion i Li nadają się na polowanie. Ale Black Cat to złodziejka. Hmm, nic nie... Nigdy nie wygrasz psiego konkursu z takim podejściem! Dobry piesek, kotek, robocik. O, o. Te zęby to nie żarty. Noga, turlaj się! Zdech pies! Nareszcie! Zastanawiałem się, kiedy pojawią się hycle.
Sprawdzana!
Wiecie? Skoro tu już jesteście, mam pytanie. Na co poluje Kraven? Może mu pomogę?
Słuchajcie, wszystkim byłoby o wiele łatwiej, gdyby ktoś po prostu mnie wtajemniczył.
Czego tak strzegłyście? Skorpion, Martin Lee, Black Cat. Ha, ten cały Kraven zbiera niezłą ekipę.
Życzę dobrej zabawy. To wszystko, na co cię stać? Mówili, że jesteś zabójcą. Pomyśl, jak mnie zawiodłeś.
On wcale nie chce zabrać superzłoczyńców na polowanie. On na nich poluje. Felicia.
Gdzie jesteś?
Gotowy?
No co?
Serio? On zaraz tu będzie, a ty surfujesz po sieci?
Mamo, nikt już nie mówi, surfujesz po sieci.
Ach, możesz się już ubrać, proszę.
Dobra, dobra. Widzę, że się umalowałaś. Chyba naprawdę go lubisz, co?
Miles?
Przepraszam. Słuchaj, następnym razem.
Miles.
Kocham cię.
Hej, znalazłem bazę należącą do tych piratów z safari, czy też łowców, jak sami na siebie mówią. Poznałem też imię ich szefa. Kraven. On zabił Skorpiona. I ma całą listę...
Czekaj, co? To znaczy, że Lee?
Nie wiem, ale lista jest długa. To pewnie ci, przed którymi ostrzegał nas Marko. Polowali na Sandmana.
Nie wierzę.
Imię Felicji też tu jest.
Black Cat? Twojej byłej?
Właśnie. Moje ostrzeżenia zbagatelizuje. Ale może posłucha kogoś, kogo nie zna. Gdyby M J podała ci namiary na kilka miejsc, chciałoby ci się do nich zajrzeć?
Jasne.
Dzięki, serio. Muszę teraz trochę odetchnąć, ale gdyby coś się stało, dzwoń. No i znajdziemy Lee Miles. Obiecuję.
M J pewnie na razie nie zadzwoni. Co nowego w mieście?